Sprawa państwa Bajkowskich była tylko impulsem, żeby pokazać problem, który ma daleko, daleko szerszy charakter. Sprawa Bajkowskich jest, tak jak powiedziałem, tylko przykładem sytuacji, których nie powinno być. Chcemy też powiedzieć o prawie, które w Polsce obowiązuje. Chcemy powiedzieć, że na przykład ustawa o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie jest ustawą, która jest zła. Począwszy od definicji przemocy w rodzinie. Proszę Państwa, definicja tej przemocy jest tak szeroka, że zgodnie z tą ustawą, a przede wszystkim również z aktami wykonawczymi do tej ustawy, przemocą jest kontrolowanie, ograniczenie kontaktów, krytykowanie. Proszę Państwa, to jest przemoc. Czy Państwo wyobrażacie sobie rodzinę, w której nie dochodziłoby do kontrolowania? Na czym polega wychowywanie, jak nie na kontrolowaniu? Czy wyobrażacie sobie rodzinę, gdzie nie dochodzi do ograniczenia kontaktów? Przecież dla dobra dzieci czasami trzeba ograniczać kontakty, właśnie żeby tym dzieciom nie stała się krzywda. Krytykowanie jest też przemocą. Proszę Państwa, to są przykłady, że ta ustawa idzie zdecydowanie za daleko. Ta ustawa sprowadza się do tego, że wszystkie rodziny w Polsce mogą być inwigilowane, albowiem według tej ustawy tak zwane zespoły interwencyjne mają za zadanie również monitorować sytuację rodzin zagrożonych przemocą. Co to znaczy zagrożonych? To znaczy takich, gdzie przemocy jeszcze nie ma. Proszę Państwa, kolejna rzecz. Według tej ustawy dzieci mogą być odebrane przez urzędników. To nawet nie jest tak, że sąd musi tę decyzję potwierdzić. Sąd co najwyżej musi rozpoznać zażalenie na taką decyzję. Innymi słowy, może być tak, że tylko urzędnicy zdecydują w sposób ostateczny o tym, że dzieci zostaną rodzinie odebrane. Teraz możemy się zastanawiać, dlaczego tak jest, dlaczego się pojawiają takie akty prawne. Moim zdaniem, naszym zdaniem przyczyną jest to, że dochodzi do nadprodukcji prawa. Prawa jest za dużo. Oczywiście są realne problemy, ale ich rozwiązaniem nie jest mnożenie przepisów. Tych przepisów jest zdecydowanie za dużo. Kolejna rzecz, państwo chce zajmować się wszystkim, a państwo, które zajmuje się wszystkim, niczym nie zajmuje się dobrze. I mamy mnóstwo przykładów, że tak właśnie jest. Państwo nie zajmuje się niczym dobrze. Kolejna rzecz, prawo jest zideologizowane. Są takie siły, dla których rodzina jest wrogiem. I ostatnia rzecz też ważna. Proszę Państwa, biurokracja. Ta ustawa, o której mówiliśmy, przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, tworzy całą armię urzędników, którzy się mają tym zajmować. A z biurokracją niestety jest tak, że ona się namnaża, jak komórki rakowe. Będzie za chwilę tak, że ci urzędnicy będą funkcjonować i robić wszystko, żeby tylko uzasadnić potrzebę swojego istnienia. Proszę Państwa, i ostatnia rzecz, którą chcemy bardzo wyraźnie podkreślić. My wszyscy tutaj chcemy szanować prawo. Nikt tutaj nie nawołuje do tego, żeby łamać prawo, ale właśnie dlatego, żeby to prawo szanować, trzeba je zmienić.